Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej zachęcie do udziału w programie duszpasterskim Wierzę w Kościół Chrystusowy. Ten program skierowany do małżeństw, do rodzin w tym miesiącu w sposób szczególny będzie poświęcony budowaniu Kościoła. Zajmiemy się budowaniem Kościoła. I dzisiejszy temat naszego spotkania, naszej zachęty i refleksji to jest temat, który mówi o tym, że Kościół jest w Bożym planie, że to nie jest tylko wizja człowieka. Mówi nam o tym katechizm Kościoła katolickiego. Odwieczny Ojciec postanowił zwołać Kościół Święty. Ta rodzina Boża kontynuuje się i urzeczywistnia stopniowo w ciągu kolejnych etapów historii ludzkiej według postanowień Ojca. Kościół więc zapowiedziany w figurach od początku świata, przygotowany w historii narodu izraelskiego w Starym Przymierzu, założony w czasach ostatecznych, został ukazany przez wylanie Ducha, a osiągnie swoje wypełnienie w chwale na końcu wieków. Razem z Moniką i z Danielem, którzy z nami tutaj są, chcemy podjąć dzisiaj ten temat i zachęcić Was do tej refleksji.
Pan Bóg tworzy Kościół etapami. Początkiem jest moment, kiedy Bóg stwarza świat i stwarza człowieka. No, stwarza człowieka z miłości, czyli jakby od początku planuje, że chce, aby człowiek swoje życie spędzał w bliskości z Panem Bogiem. Już ten moment, kiedy czytamy historię zbawienia w Starym Testamencie, jest momentem przygotowania Kościoła. Wtedy właśnie Pan Bóg jest Ojcem, który prowadzi swój lud, który go karmi, troszczy się o swój lud, wyciąga go z różnych zniewoleń, a czasem jak trzeba, to nawet i karci. Kolejny etap tworzenia Kościoła to moment, kiedy Bóg postanawia, że chce przekonać świat w sposób finalny, ostateczny o swojej miłości i posyła na ziemię swojego Syna, Jezusa Chrystusa. On to właśnie przez swoje życie, przez swoje nauczanie, ale szczególnie przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie ma umożliwić to, żebyśmy mogli żyć z Bogiem ponownie w bliskości, w jedności, w zażyłości. Kolejny etap to jest moment zesłania Ducha Świętego, Dzień Pięćdziesiątnicy.
Wtedy ludzie, apostołowie, otrzymują niesamowitą moc Bożą, tajemniczą moc Bożą, która umożliwia im głoszenie Ewangelii z mocą. I tak było, tak jest i tak będzie, że Bóg na przestrzeni dziejów powołuje różne osoby do różnych misji, które mają za zadanie pomagać Bogu zbawiać świat. Aż do finału, gdzie wszyscy razem znajdziemy się w niebie, a więc w takim miejscu, gdzie będziemy mogli być z Panem Bogiem całkowicie i nieodwołalnie jedno.
Tak, także my bierzemy udział w tej sztafecie dziejów i także my mamy swój wkład w budowanie Kościoła. I teraz możemy zadać sobie takie pytanie. Jaki jest mój udział w budowaniu Kościoła na ziemi? A także co ja robię, aby inni, których spotykam na swojej drodze, zwłaszcza najbliżsi, mąż, żona, dzieci, przyjaciele, ludzie, z którymi pracuję, mogli żyć w łączności z Panem Bogiem.